Niedobrze, na pierwszy tor kogoś rzucili.
I wystartowali. Na torze trzecim biegnie Tomek Sosnowski, Bałtyk Koszalin. Faworyt tego biegu, 47 sekund 40 setnych właśnie uzyskał podczas jednego z meetingów organizowanego przez nasz klub. Na torze drugim Tomek Szmytkowski, AZS Gdańsk, 47,78, rekord życiowy z tego roku.
Drobnym krokiem czas leci.
Na torze piątym Paweł Walczuk, Młodzik Warszawa, 47 sekund 53 setne z roku ubiegłego. Rafał Anders, Bałtyk Koszalin, 48 sekund 6 setnych, rekord życiowy. I Patryk Nurkowski, Jantar Ustka, 48 sekund 30 setnych, biegnie na torze pierwszym. I zacięta walka o zwycięstwo z numerem 401 Tomek Szmytkowski, AZS AWF Gdańsk, przed Tomkiem Sosnowskim, Bałtyk Koszalin. Tak również było na Mistrzostwach Polski Seniorów, gdzie Tomasz Szmytkowski wyprzedził minimalnie Tomka Sosnowskiego z Bałtyku.
No ładnie.
Wyniki oczywiście poniżej 50 sekund.
Rafał nam padł.
47 sekund 51 setnych czas zwycięzcy. Chyba to będzie nowy rekord życiowy zwycięzcy tego biegu, a Tomek Sosnowski 47,98. Troszeczkę gorzej od rekordu życiowego, ale również świetnie.
No to zbieramy ich, nie? No weźcie.